Kolejny odcinek programu Wiadomości Handlowe przed nami. Michał Kokoszkiewicz, startujemy. Owoce i warzywa u progu sezonu. Co z cenami i dostępnością produktów? O tym już za chwilę w rozmowie z naszym ekspertem. Pomoc publiczna dla sektora handlu w dobie pandemii. Najwięksi dostali w zeszłym roku nawet kilkadziesiąt milionów złotych. Mali i średni przedsiębiorcy pod ścianą domagają się zakończenia lockdownu i otwarcia gospodarki. Kwiecień to czas, kiedy w sprzedaży pojawiają się pierwsze tegoroczne warzywa i owoce. Nie brakuje głosów, że w tym sezonie ceny mogą być podobne do tych zeszłorocznych i znacznie wyższe niż jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Z wyliczeń firmy Hypercom Poland wynika, że w dwa tysiące dwudziestym roku ceny owoców wzrosły o jedenaście procent względem tego, co obserwowaliśmy rok wcześniej. W obecnym sezonie mają utrzymać się na podobnym poziomie. Pytanie, czy na dłuższą metę rzeczywiście tak się stanie? W przypadku owoców i warzyw krajowych z pewnością duży wpływ będzie miała na to pogoda. To właśnie mała ilość opadów powodująca potęgowanie się zjawiska suszy spowodowała zeszłoroczne podwyżki. Nie pomaga również sytuacja pandemiczna. Przed rokiem problemem był brak pracowników sezonowych. Część z nich to osoby zza wschodniej granicy, które na czas dużych ograniczeń postanowiły wrócić do domu. Ten problem w tym roku może być mniejszy, ale nie oznacza to, że pandemia nie będzie miała wpływu na owocowo-warzywny rynek. Zamknięte restauracje powodują ograniczenie liczby kanałów, do których rolnicy mogą sprzedawać swoje produkty. Niepewność dotyczy również łańcucha dostaw, zwłaszcza w przypadku owoców i warzyw z importu. Na ostateczną cenę w sklepach wpływ będą mieli również sami detaliści, którzy mogą w ten sposób chcieć przerzucić część rosnących kosztów na konsumentów. A Państwa i moim gościem jest już Maciej Kmera, warszawski rolno-spożywczy rynek hurtowy Bronisze. Dzień dobry, panie Macieju.
Dzień dobry Państwu.
Panie Macieju, jak kształtują się średnie ceny owoców i warzyw w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w porównaniu do tego, co, co obserwowaliśmy w zeszłym roku i dwa lata temu?
E, trudno porównywać ceny warzyw i owoców na rynku, patrząc tylko na konkretny dzień miesiąca, tak? Bo to jest proces kształtowania się ceny na rynku, który jest żywym organizmem, jest bardzo skomplikowany i zależy od gry podaży popytu, tak? W danym, w danym dniu. Ale jeżeli porównamy dzień do dnia, ceny praktycznie się nie zmieniły w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym rokiem.
A czy mamy, no właśnie, nie mamy żadnych istotnych zmian, a czy mamy jakieś problemy związane z niedoborem na przykład? To znaczy, że niektórych owoców albo warzyw brakuje. Jak to wygląda?
Do mojej poprzedniej wypowiedzi uściślijmy, że jeśli będziemy porównywali koszyk zakupowy wszystkich owoców i warzyw na rynku w kwietniu dwudziestego roku i dwudziestego pierwszego, ta cena się, znaczy wartość tego koszyka się praktycznie nie zmieniła.
Mhm.
Ale w ramach tego koszyka, gdzie jest pozycji kilkadziesiąt, oczywiście są duże zmiany. I tutaj to są naturalne cykle, tak, że warzywa z ubiegłorocznych zbiorów powoli drożeją, bo są przechowywane, koszty przechowywania, jest coraz mniejsza, mniejsza podaż tych warzyw, a znowu nowalijki, czyli warzywa tegoroczne, które wchodzą teraz na rynek, będą stopniowo tanieć. Także będą się wymijały te tendencje.
No właśnie, ale wracając jeszcze do mojego pytania, czy jest tak, że któryś, których, których rodzajów warzyw lub owoców po prostu brakuje, albo jest ich mniej? Jak pod tym względem to wygląda?
Bardzo wybiórczo, tak? Poszczególne gatunki, czasami ich brakuje, na przykład brakuje w tym roku porów krajowych, importowane są drogie i przez to również i polskie pory. Cena jest stosunkowo wysoka, około pięć do sześciu złotych za kilogram w hurcie, ale zawsze alternatywą są jakieś tam tańsze kierunki importu. W tym roku na przykład tańszym kierunkiem importu porów jest Turcja i to pory są oferowane za dwa i pół do trzech złotych za kilogram. Dla porównania pory flandryjskie kosztują około dziewięć złotych za kilogram.
Mhm. Panie Macieju, ja chciałbym też wybiec nieco w przyszłość i zapytać, jaki to może być rok dla owoców i warzyw w Polsce i co go będzie kształtować, bo to, że pogoda to pewnie jedno, pandemia to pewnie drugie, no ale może są jeszcze jakieś inne czynniki.
Przede wszystkim układ pogodowy, szczególnie tych pierwszych miesięcy, maj, czerwiec, lipiec, kiedy znacznie może być ograniczona zbiór, a przez to i podaż, czyli no, generalnie w maju przymrozki, potem mogą być jakieś susze, potem w czerwcu, lipcu grady i to jest najwie-, obłożone największym ryzykiem, że ten rynek będzie zachwiany. Generalnie jeżeli układ pogodowy będzie łagodny, bez jakichś sensacji, ja nie przewiduję tutaj jakichś dużych wahań ani podaży, ani popytu na rynku.
No właśnie, bo w zeszłym roku mówiliśmy sporo o, o suszy, teraz w kwietniu obserwujemy raczej e, niższe temperatury, w, większą liczbę opadów, większą ilość opadów e, deszczu. Czy to ma jakiś znaczący wpływ na to, co się będzie działo w najbliższych miesiącach?
To już ma wpływ obecnie. Opóźnione są dojrzewania tak zwanych nowalijek, a także i krajowych warzyw uprawianych pod osłonami. Jest po prostu zimno i ciemno i one po-, spowolnione jest dojrzewanie, czy to pomidorów, czy ogórków. Nie mamy jeszcze polskiego koperku, ale już są pierwsze jaskółki. Na przykład jest rabarbar. Co prawda jeszcze ma cenę około osiem złotych za kilogram, ale już jest. Pojawiają się polskie truskawki właśnie z takich upraw, jak widzę na ekranie, szklarniowych. No cena na razie też jest zaporowa, bo około dwudziestu złotych. Alternatywą są truskawki greckie w cenie dwunastu. Ale mamy już i botwinkę polską, i buraki ćwikłowe młode. Także tu jeżeli pogoda się hmm, zrobi bardziej wiosenna, bardzo szybko nadrobimy te no, trochę niesprzyjające obecnie.
Mhm. Panie Macieju, a co z pandemią? Bo w zeszłym roku widzieliśmy trochę, jak to wyglądało. Nie było tych pracowników sezonowych wystarczająco dużo. W tym roku pewnie się to zmieni, ale czy tych rąk do pracy nadal będzie brakować, jeżeli chodzi o zbiory owoców i warzyw?
Rok temu badałem ten problem, problem wśród rolników działających na rynku i generalnie wyszło na to, że pracodawca, polski ogrodnik, właściciel gospodarstwa, jeżeli szanuje i stwarza odpowiednie warunki pracy dla pracowników, czyli pomieszczenia odpowiednie socjalne, dba o swoich ludzi, ten nie miał problemu z pracownikami. Może jakieś tam dwutygodniowe były opóźnienia, jeśli chodzi o uzyskanie wiz, jakieś tam kolejki, ale generalnie pracownicy przyjechali i pracowali. Tutaj mógł się problem pojawić, że nie było nadmiaru, tak? I trzeba było jakby, jeżeli jakiś tam producent planował znalezienie przygodnych pracowników, to mógł mieć problem. Ale większość producentów, którzy poważnie traktują swój biznes, stara się mieć swoich ludzi zaufanych, których zna od lat i po prostu szanują się nawzajem.
Panie Macieju, ja chciałem jeszcze zapytać o, o te ograniczone ewentualnie kanały e, zbytu, no bo mamy zamknięte hotele, mamy zamknięte restauracje, co prawda więcej sprzedaje się e, różnych produktów, nie tylko owoców i warzyw w sieciach handlowych, natomiast czy to jest i na ile to jest duży problem dla e, ogrodników, dla producentów owoców e, i warzyw, te zamknięte restauracje, zamknięte hotele?
Problem jest zauważalny w Broniszach na rynku, ale poziom tego problemu jest różny w zależności od charakteru działania tej firmy czy gospodarstwa. Tak? Niektóre firmy są nastawione typowo na zaopatrzenie tak zwanej szeroko pojętej horeki i wtedy oni już obecnie odczuwają duży problem. To są trzydziesto-czterdziestoprocentowe spadki obrotów i oni najbardziej odczuwają przede wszystkim tak zwany catering zbiorowy, czyli zaopatrzenie zakładu zbiorowego żywienia, czy to są stołówki, czy szkoły. Bardzo już ucierpieli na tym, że zostały zamknięte stołówki szkolne. Także to są duże spadki obrotów, ale trochę są większe, powiedzmy, w ubiegłym roku odczuwali większe obroty Właściciele sklepika, sklepikarze, ale i bazarki, sprzedawcy straganowi, uliczni, ci obserwowali większe obroty. Także tutaj no na pewno jest jakaś różnica, tylko tego tak naprawdę to chyba nikt nie, nie jest w stanie policzyć.
Tak, czy to się równoważy, czy nie. Maciej Kmera, warszawski rolno-spożywczy rynek hurtowy Bronisze był Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę. Przedsiębiorstwa z branży handlowej chętnie korzystają z pomocy publicznej w czasie pandemii. W dwa tysiące dwudziestym roku otrzymały ją blisko dwieście pięćdziesiąt firm prowadzących taką działalność. Największy ekwiwalent dotacji brutto w zeszłym roku otrzymała firma C C C. Wyniósł on ponad dwadzieścia trzy miliony złotych. Na kolejnych miejscach znalazły się sieć Neonet, której ekwiwalent sięgnął prawie osiemnastu milionów złotych oraz dystrybutor żywności i właściciel kilku sieci detalicznych P P H U Specjał. W jego przypadku pomoc w dwa tysiące dwudziestym roku osiągnęła poziom czternastu i dwóch dziesiątych miliona złotych. Kwota ta oznacza sumę uzyskanej pomocy zarówno pieniężnej, jak i niepieniężnej, na przykład w postaci ulg lub umorzeń podatków. Na dalszych pozycjach znalazły się między innymi sieć Dino oraz grupa Eurocash. Ta ostatnia może pochwalić się największą nominalną wartością dofinansowania, czyli wysokością potencjalnego zabezpieczenia ze strony państwa. W przypadku samych sieci spożywczych, oprócz wspomnianego Dino, sporo zgarnęła też sieć Żabka dziewięć i sześć dziesiątych miliona oraz Stokrotka pięć i osiem dziesiątych miliona. To i tak dużo mniej niż liderzy tego rankingu, którymi, którymi są spółki Skarbu Państwa. Przewodził mu przewoźnik kolejowy Polregio, którego ekwiwalent wyniósł prawie pięć miliardów złotych. Na kolejnych miejscach znalazły się Telewizja Polska oraz Polskie Linie Lotnicze LOT. Ponad jedna trzecia Polaków tęskni za swobodnymi zakupami w centrach handlowych. Co ciekawe, po okresie zamknięcia do galerii chętnie wrócą też młodzi ludzie. trzydzieści sześć procent Polaków przyznaje, że w wyniku obostrzeń pandemicznych brakuje im możliwości swobodnego korzystania z dużych galerii handlowych. Takie dane płyną z badania firmy Inquiry. To wyższy odsetek niż w przypadku osób, które tęsknią na przykład za imprezami okolicznościowymi lub otwartymi basenami i siłowniami. Co ciekawe, do analogowej rzeczywistości centrów handlowych po pandemii chętnie wrócą również przedstawiciele tak zwanej generacji Z. To młodzież urodzona po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. sześćdziesiąt siedem procent przedstawicieli tej grupy traktuje wyjście do galerii handlowej jako formę spędzania wolnego czasu. Dane firmy Accenture pokazują, że aż siedemdziesiąt dwa procent przedstawicieli generacji Z wskazuje, że oglądanie nowych produktów w sklepach stacjonarnych jest dla nich największym źródłem inspiracji przy zakupie kosmetyków. W przypadku odzieży, obuwia i akcesoriów aż sześćdziesiąt cztery procent przedstawicieli generacji Z szuka inspiracji w placówkach stacjonarnych. Oznacza to, że dla młodych konsumentów nadal liczy się to, co mogą zobaczyć i dotknąć w analogowym kanale sprzedaży.
Rząd raz po raz przedłuża ograniczenia, a przedstawiciele przedsiębiorców apelują o wyznaczenie konkretnej daty zakończenia obostrzeń. Mógłby to być trzydziestego kwietnia. Obecnie utrzymywane obostrzenia, w rzeczywistości powodujące zamknięcie niemal całej gospodarki, wprowadzono dwudziestego siódmego marca. Pierwotnie miały obowiązywać przez dwa tygodnie, jednak już dwukrotnie były wydłużane. Przedsiębiorcy są zniecierpliwieni i liczą straty. Niektórzy mają już gotowe pozwy zbiorowe wobec Skarbu Państwa. Tak zrobiła między innymi branża gastronomiczna. Podobny pozew przygotowali najemcy lokali w centrach handlowych, ale wstrzymali jego złożenie w związku z deklaracją znaczącej obniżki czynszów. Wiadomo, że nie wszystkie obostrzenia nałożone na gospodarkę zostaną zniesione w kwietniu. Rząd już wcześniej zapowiedział zamknięcie hoteli w czasie długiego weekendu majowego. Cała reszta będzie zależeć od liczby chorych i wolnych respiratorów. Przestoje jednak kosztują i to nawet miliard złotych za każdy dzień. Dlatego reprezentanci biznesu apelują o podanie konkretnych terminów, w których otwierane będą kolejne segmenty gospodarki. Z takim apelem do premiera Mateusza Morawieckiego zwrócił się między innymi Adam Abramowicz, rzecznik małych i średnich przedsiębiorców. A Państwa moim gościem jest już właśnie Adam Abramowicz, rzecznik małych i średnich przedsiębiorców. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, witam.
Panie ministrze, jak długo jeszcze mali i średni przedsiębiorcy są w stanie wytrzymać w warunkach lockdownu? Niektórzy mówią wprost, idziemy do sądu ze Skarbem Państwa.
Tutaj trzeba podzielić na kilka grup tych przedsiębiorców, którzy już od ponad pół roku mają zamknięte firmy. I, i tu bym się nie zgodził z tezą, że cała gospodarka została zamknięta, bo jest zamknięta część usług i to usług, które są obsługiwane właśnie przez małe i średnie, mikro, małe, średnie firmy. Duże firmy, proszę zobaczyć, pracują. Duże korporacje są, nie są zamknięte, budowy trwają i można się zastanawiać, czy przyjęty przez rząd model lockdownu, takiego pełzającego lockdownu przez miesiące, właśnie dotykającego usług, jest skuteczny. Bo w naszej ocenie nie do końca lub w ogóle, dlatego że jedynie skuteczny lockdown to jest cała gospodarka zablokowana na dwa, trzy tygodnie i wtedy rzeczywiście można wpłynąć na transmisję wirusa, gospodarka plus oczywiście stosunki społeczne. No, siedzimy wszyscy w domach. W momencie, kiedy wybrano model częściowego, częściowej blokady usług, nie osiągnięto ani tego celu, jakim jest przerwanie transmisji, no a dodatkowo to ten lockdown jest no niezwykle kosztowny, bo Utrzymywanie go teraz od, od jesieni przez sześć miesięcy, plus te trzy miesiące na wiosnę kosztowało nas ponad dwieście miliardów złotych. Jaka to jest kwota? No astronomiczna. Dla porównania podam, że całe pięć lat programu pięćset plus kosztowało Polaków, czyli budżet, tak, no ale budżet składa się z pieniędzy wpłacanych przez Polaków, kosztowało nieco ponad sto miliardów złotych, a więc dwa razy tyle zapłaciliśmy już za blokadę gospodarki. To jest też dwa razy tyle, ile dostaniemy z Unii Europejskiej na odbudowę gospodarki po lockdownie. To jest, dostajemy dwadzieścia cztery miliardy euro bezzwrotnych subwencji i to jest też nieco ponad sto miliardów złotych, a więc ponad dwieście miliardów złotych jest to kwota astronomiczna i dokładanie do tego każdego dnia powoduje, że ten dług, jaki mamy na czteroosobową polską rodzinę dwadzieścia tysięcy złotych, no proszę się zastanowić, czy stać państwa wyjąć.
Tak, no to jest bardzo, bardzo duża kwota, nie oszukujmy się. Panie ministrze, ale no właśnie wspomniał pan o sektorze usług. To jak to jest, jaka jest kondycja tych małych i średnich przedsiębiorstw z sektora usług, chociażby gastronomii?
No, gastronomia jest w sytuacji fatalnej, to widzimy zresztą na naszych polskich ulicach, ile jest ogłoszeń, sprzedam lokal, sprzedam restaurację, ile jest już zamknięć, zwolnień z pracy. To jest branża, która jest dotknięta, jedna z najbardziej dotkniętych branż właśnie tym pełzającym lockdownem. Tarcze, tarcza wiosenna była bardzo hojna. Tam wystarczyło mieć piętnaście procent spadku obrotów i już się otrzymywało rekompensatę. Za to ta jesienna, na której, którą rząd zaprojektował i teraz przeprowadza, czyli po tak zwanych P K D, jest, czyli Polskiej Klasyfikacji Działalności, taki numer trzeba mieć z tej klasyfikacji, który by uprawniał do otrzymywa-, do otrzymania rekompensat, no jest dziurawa i na przykład te restauracje, które dostały jakąkolwiek rekompensatę, czy z tarczy branżowej, czy z tarczy finansowej P F R-u, no to one jeszcze może dotrzymają tego okresu otwarcia. Oczywiście jest pytanie, jak on długi jeszcze będzie. Jak będzie rzeczywiście byłby to trzydziestego kwietnia, to tych restauracji, które przeżyją, byłoby więcej, ale są takie, które nie otrzymały, bo na przykład nie miały tego P K D głównego jako prowadzenie restauracji, tylko miały inny, no i na przykład z branżowej w ogóle nie mogą korzystać, tak? Albo
No właśnie, panie ministrze, Panie ministrze, bo pan wspomniał ważną datę, trzydziestego kwietnia pan zaapelował, żeby to był ten dzień otwarcia gospodarki. Wiadomo, że to się już przynajmniej w części nie stanie, bo hotele będą zamknięte w długi weekend majowy, ale pan zwrócił uwagę na jeszcze jedną ważną rzecz moim zdaniem. Postuluje pan o harmonogram otwierania poszczególnych gałęzi gospodarki. I teraz moje pytanie, dlaczego dla małych, średnich czy w ogóle przedsiębiorców to jest takie ważne? Bo z jednej strony, okej, będzie można się przygotować do pewnych rzeczy, ale z drugiej strony nie przyspieszy to samego otwarcia, a na tym zależy przedsiębiorcom.
Mówimy jednym głosem, dwieście dziewięćdziesiąt organizacji w Radzie Przedsiębiorców przy Rzeczniku mówi jednym głosem, otwierajmy jak najszybciej, jeżeli już wiemy, że nie trzydziestego kwietnia, to zaraz po majówce, bo wtedy uratujemy jak, jak największą ilość firm i miejsc, i miejsc pracy. W przeciwnym wypadku będzie to dla tych branż zamkniętych coraz gorsza sytuacja. W związku z tym W związku z tym yy, każde rozwiązanie, które nas do tego przybliża, jest dobre. Jeżeli, yy, dlaczego nam data jest potrzebna? No dlatego, żeby wiedzieć, ile jeszcze trzeba środków, żeby firmę utrzymać. No, żeby firmę utrzymać zamkniętą, my, yy, przedsiębiorca musi mieć środki na pokrywanie kosztów stałych. One się w momencie lockdownu nie zdematerializowały. Czynsze są, yy, trzeba płacić, odsetki od kredytów trzeba płacić, kredyty też trzeba spłacać, zobowiązania wobec swoich pracowników trzeba spłacać, więc to jest, to są takie koszty, na które przedsiębiorca musi mieć pieniądze, inaczej kończy się to po prostu komornikiem w jego własnym domu. W związku z tym, jeżeli mamy termin, że na przykład byłoby, że piątego maja otwieramy, w ograniczeniach sanitarnych od razu to podpowiem czy, czy, czy podkreślę, no to przedsiębiorca widzi, że jeszcze musi te dwa tygodnie znaleźć na to pieniądze, nie wiem, pożyczyć, wziąć swoje własne, może starczy, dostanie jeszcze kolejnej, na przykład branżowej i wie. Jeśli on nie wie, że to będzie piątego maja, no a może to się wydarzyć, no słyszałem takie opinie ze sfer rządowych, zresztą podane dla opinii publicznej, że to ma być w czerwcu, no to przecież on tego nie będzie w stanie utrzymać. Stąd ta data jest ważna. I druga rzecz, na to byśmy się też zgodzili, gdyby rząd, jeżeli nie chce całej Polski uwolnić od razu, to tam, gdzie w tej chwili w województwach są mniejsze zakażenia, to powinien to robić już natychmiast, bo mamy już województwa, którym, w których nawet według tego planu listopadowego z dwa tysiące dwudziestego roku, które rząd przedstawił jako optymalny, jako opracowany przez fachowców, te dane już pozwalałyby odmrażać te kolejne branże. Czekamy na te decyzje z niepokojem. No, myślę, że, że powinno, powinien to rząd już zakomunikować, nie czekając na, na ten okres po weekendzie.
Wszyscy, wszyscy czekamy, mam nadzieję, mamy nadzieję, że stanie się to jak najszybciej. Adam Abramowicz, rzecznik małych i średnich przedsiębiorców, był Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam.
O dziesięć procent wzrosła sprzedaż żywności w Europie w dwa tysiące dwudziestym roku. Pandemia sprzyjała zakupom zwłaszcza w dyskontach. W obecnym roku utrzymanie takiego tempa będzie jednak trudniejsze.
Jak wynika z danych firmy McKinsey oraz Stowarzyszenia Eurocommerce, największy wzrost sprzedaży produktów spożywczych zanotowano w marcu i wyniósł on dwadzieścia procent w stosunku rocznym. Ostatecznie tempo wzrostu wyhamowało. Zdaniem ekspertów otwieranie sektora gastronomicznego w poszczególnych krajach spowoduje, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku konsumenci kupią mniej żywności w sieciach handlowych. Pandemia zmieniła też nawyki zakupowe konsumentów na Starym Kontynencie. W Polsce trzydzieści cztery procent z nich zmieniło miejsce robienia zakupów, aby zminimalizować ryzyko infekcji, a także, a także ze względu na bliskość i wygodę sklepu. Przełożyło się to na spadki sprzedaży w hipermarketach oraz wzrosty w supermarketach i dyskontach. W tych ostatnich sprzedaż ma w najbliższych latach rosnąć i to z dwóch powodów. Po pierwsze, deklarują to sami konsumenci. dwadzieścia sześć procent z nich chce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zostawić w tym kanale więcej pieniędzy niż przed rokiem. Po drugie, konsumenci będą chcieli zaoszczędzić całościowo i wydać na zakupy spożywcze mniej niż w dwa tysiące dwudziestym roku. Deklaruje to trzydzieści pięć procent Polaków. Dyskonty w tę misję wpisują się perfekcyjnie. To już wszystkie informacje na dziś. Michał Kokoszkiewicz, do zobaczenia za tydzień.